Inwestowanie w tokeny nieruchomości jest najświeższą nowinką w branży. Tokenizacja umożliwia podział domów i mieszkań na wiele mniejszych jednostek, którymi można obracać. Programy służą za pomost między nieruchomością a internetową platformą handlową. Tokeny mogą być zatem cyfrową reprezentacją nieruchomości, ułatwiając obracanie nią.
Problem ist dabei, dass viele Anleger
Wielu potencjalnych inwestorów albo nie chce wchodzić na rynek nieruchomości na dużą skalę, albo nie jest w stanie tego zrobić ze względu na brak kapitału własnego lub trudności w uzyskaniu kredytu.
und die Idee
Tokenizacja zapewnia przewagę, bo umożliwia nabycie niewielkiej jednostki inwestycji przy znacznie niższym progu wejścia.
sehr viel kleiner zu machen.
Przykładowo, właściciel nieruchomości o wartości stu tysięcy euro dzieli ją na tysiąc tokenów. Każdy token jest wart sto euro i reprezentuje niewielką część nieruchomości. Po odliczeniu podatków, kosztów napraw i ubezpieczenia inwestorzy czerpią zyski ze wzrostu wartości nieruchomości i z przychodów z najmu.
Ein weiterer Vorteil der Tokenisierung
Kolejną zaletą tokenizacji jest możliwość konwersji tokenów za pośrednictwem aplikacji lub platform handlowych w dowolnym momencie.
und man muss eben nicht mehr zum Notar gehen und dort eine Beurkundung
Tym samym wyeliminowana zostaje konieczność wizyty u notariusza celem dopełnienia formalności.
zu erwerben.
Nabywcy mogą zarządzać swoimi tokenami za pośrednictwem aplikacji portfela mobilnego. Aplikacje pozwalają użytkownikom śledzić przychodzące płatności, monitorować wahania wartości tokenów i sprzedawać je, także za pomocą smartfona. Tokeny nieruchomości podlegają podobnym regulacjom co papiery wartościowe. Nie zapewniają fizycznej własności nieruchomości. Funkcjonują jako pożyczka, którą emitent tokenów wykorzystuje do finansowania nieruchomości. Na odsetki przeznacza się dochody z najmu. Nie ma jednak gwarancji, że czynsz będzie opłacany, a w skrajnych przypadkach emitent tokena może okazać się bankrutem.
Ryzyko jest zatem większe niż w przypadku inwestycji za pośrednictwem funduszu nieruchomości, którego kapitał jest zwykle ulokowany w wielu nieruchomościach.
In Deutschland ist ein solches Szenario
W Niemczech takie rozwiązania nie są jeszcze możliwe, ponieważ nie ma jasnych zasad ułatwiających przekształcanie praw własności związanych z gruntami i nieruchomościami w papiery wartościowe. Proces zakupu nieruchomości wciąż wiąże się z nadmierną biurokracją, długotrwałymi procedurami i wysokimi kosztami. Opinia publiczna dowiedziała się o tokenizacji za sprawą sztuki cyfrowej. Przy użyciu tokenów niewymienialnych cyfrowe dzieła sztuki zapisuje się na blockchainie. W marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku amerykański artysta Beeple sprzedał swój cyfrowy kolaż za kwotę ponad sześćdziesięciu dziewięciu milionów dolarów. Inny fan kupił tweet Jacka Dorseya, założyciela Twittera, za niespełna trzy miliony dolarów.
Mein Name ist Everfresh, auch bekannt als Sebastian Pfeiffer.
Nazywam się Everfresh, ale moje prawdziwe imię to Sebastian Pfeifer.
So etwas wie im Jahr zweitausendeinundzwanzig werden wir nicht mehr sehen.
Historia z kolażem z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku już się nie powtórzy.
Das Schiff ist bereits abgefahren.
Liczę na to, że rynek cyfrowej sztuki dojrzeje, ceny będą rozsądne, a artyści będą mogli żyć ze sprzedaży swoich cyfrowych dzieł.
Ich hoffe jedoch, dass der Kunstmarkt noch etwas erwachsener wird, damit Künstler vernünftige Preise für ihre digitalen Werke erzielen und auch davon leben können. Nicht jeder Künstler wird das schaffen, aber darum geht es auch nicht.
Nie każdy osiągnie taki poziom, to jasne, ale nie o to chodzi.
So funktioniert der Markt eben nicht.
Tylko garstka będzie mogła żyć ze swojej sztuki.
Es schaffen nur wenige. Man sieht eine ständig steigende Anzahl der Leute, die Kryptokunst sammeln.
Liczba kolekcjonerów kryptosztuki stale rośnie.
Ich heiße Sergio Roberto Schmolt und bin der Gründer und C E O von Magal.
Nazywam się Sergio Roberto Schmolt. Jestem założycielem i prezesem Magal, Meta Galerii Sztuki.
Magal steht für Meta Art Gallery. Im Januar zweitausendeinundzwanzig gab es eine Blase, bei der der Kryptokunstmarkt N F T um vierzehntausend Prozent anstieg.
W styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku mieliśmy do czynienia z bańką spekulacyjną. Rynek kryptowalut i N F T urósł o czternaście tysięcy procent.
Allerdings fällt man nach einem solchen Höhenflug auch sehr schnell wieder.
Przy tak dużym wzroście spadek jest gwałtowny.
Wir versuchen im Moment ein sinnvolles Niveau zu erreichen, von dem aus wir gemeinsam mit Krypto, Bitcoin und allem, was dazugehört, wachsen können.
Chcemy osiągnąć nowy poziom bazowy i dalej rozwijać się razem z kryptowalutami, bitcoinem i wszystkim, co za tym idzie. Tokeny dzieł sztuki można nabyć z dowolnego miejsca na świecie, co pozwala na międzynarodowe inwestycje.
Twitter ist die beste Plattform, um seine Werke innerhalb der N F T-Welt bekannt zu machen.
Twitter jest główną platformą do promocji cyfrowych dzieł sztuki.
Es gibt zwar auch andere Social-Media-Plattformen, aber Twitter ist eindeutig die effektivste.
Można to robić w innych mediach społecznościowych, ale Twitter jest najskuteczniejszy. To na nim docieram do klientów i fanów.
Ich erreiche mein Publikum vor allem über Twitter.
Korzystam z innych social mediów, ale tylko na Twitterze udaje mi się dopiąć sprzedaż.
Natürlich veröffentliche ich meine Werke auch auf anderen Plattformen. Aber bisher habe ich keine vergleichbaren Verkäufe durch andere Plattformen.
Derzeit liegt der größte Trend darin, Dinge aus dem Metaverse ins reale Leben zu bringen.
Największym trendem jest to, co robimy tutaj, czyli połączenie metaświata z tym realnym.
Man kann Kryptokunst nur wirklich wahrnehmen, wenn man sie sehen und berühren kann, ähnlich wie hier auf unseren Bildschirmen.
Tu na naszych ekranach możesz poczuć kryptosztukę, możesz jej dotknąć i zobaczyć ją.
Diesen Weg sollten Galeristen einschlagen.
Inne galerie też powinny pójść tą drogą. Cyfrowe dzieła sztuki zabezpiecza się w łańcuchu bloków, używając tokenów niewymienialnych. Chociaż artysta tworzy wiele tokenów tego samego dzieła, każdy token posiada niejako własną tożsamość.
Und das bedeutet, das sind Token, die im Grunde ein eindeutig sind.
Tokeny są unikalne.
In der realen Welt
Weźmy na przykład monetę jeden euro.
Euro, eine Euro-Münze Es ist uns egal, ob wir die eine oder die andere Euro-Münze haben, weil sie sind absolut identisch und wir unterscheiden das nicht.
Jest taka sama jak każda inna i ma tę samą moc nabywczą. Określamy ją mianem zamiennej. To samo dotyczy papierów wartościowych, na przykład akcji B M W.
Das gleiche trifft auch auf Wertpapiere. Wenn ich eine B M W-Aktie habe, ist es mir egal, ob ich die eine oder die
Nie ma różnicy między pojedynczymi akcjami, są one zamienne.
Die B M W-Aktie das gleiche Recht, das gleiche Stimmrecht,
Każda akcja B M W to identyczne prawa głosu i wartość.
Non-Fungible Token, die kann man eher zum
Tokeny niewymienialne, w skrócie N F T, można porównać do unikalnych dzieł sztuki, na przykład do Mony Lizy czy obrazów Picassa.
Bild oder die Mona Lisa ist eindeutig geben, aber echte nur einmal.
Chociaż mogą istnieć podróbki, prawdziwa Mona Lisa jest jedna.
Ist nicht fungibel, sondern
W sztuce stosuje się także limitowane edycje druków.
andere Bild ist wieder anders.
Zdjęcie może mieć na przykład tylko sto odbitek, każda z unikalnym numerem przypisującym ją do określonej serii.
Drucke in der Kunst, wo zum Beispiel ein Fotodruck eine limitierte Auflage hat, hundert Stück beispielsweise, und jedes einzelne Foto hat dann eine Nummer und ähm, es gibt eben diese Serie.
Istnieje wiele tokenów, ale chodzi o to, żeby każdy z nich był niepowtarzalny.
Jeder Token ein eindeutig
Z drugiej strony niewymienne tokeny security są identyczne i mogą być między sobą wymieniane.
alle identisch und austauschbar sind.
Es existieren gewisse Grauzonen im Zusammenhang mit N F T.
Istnieje szara strefa, na przykład N F T w sieci zdecentralizowanych usług finansowych.
Vieles existiert unter dem Oberbegriff DeFi. Aber grundsätzlich fallen N F T nicht unter DeFi, sondern werden durch die MiCA geregelt.
Samo nazwanie czegoś N F T nie oznacza, że nie będzie to podlegać pod rozporządzenie MiCA.
Wenn etwas in Serie oder einer großen Auflage ausgegeben wird, ist das ein Indikator für Austauschbarkeit und somit kein N F T.
Jeśli coś jest emitowane w dużej serii, świadczy to o wymienialności i to wcale nie musi być N F T.
Aber was bedeutet große Auflage? Wie wird diese definiert? Und wir hoffen, dass wir diese Grauzonen mit der Zeit abschaffen werden.
Ale co to znaczy duża seria? Tego jeszcze nie wiemy.
Wir bemühen uns, diese Begrifflichkeiten in Zukunft klar zu definieren, auch wenn es schwierig wird, da die technologische Entwicklung so rasant ist.
Liczymy, że w przyszłości uda się to doprecyzować. Na razie to zabawa słowami, a technologia szybko się rozwija.
Die meisten N F T-Verkäufe sind eigentlich Auktionen.
Sprzedaż N F T odbywa się na aukcjach, ale nie są to klasyczne aukcje z aukcjonerem i młotkiem.
Es sind keine klassischen Auktionen, bei denen ein Mann mit einem Hammer erscheint. Normalerweise stellt man sein Objekt auf einer Plattform zu einem Mindestpreis zur Verfügung.
Umieszczamy dzieło na platformie i ustalamy cenę minimalną. Gdy oferty osiągną lub przekroczą tę minimalną kwotę, możemy zdecydować, jak długo aukcja ma jeszcze potrwać.
Danach kann man die Dauer der Auktion mittels eines Timers festlegen. Üblicherweise dauert diese vierundzwanzig Stunden.
Zazwyczaj to dwadzieścia cztery godziny.
Wie lange sie tatsächlich dauert, hängt davon ab, ob andere Personen auch Gebote abgeben, ob der Preis steigt oder nicht.
Cena może jeszcze wzrosnąć, to zależy od tego, czy ludzie będą jeszcze licytować.
Die meisten Plattformen verlangen eine Gebühr von fünf bis fünfzehn Prozent.
Większość platform pobiera prowizję wynoszącą od pięciu do piętnastu procent.
Es gibt auch einige, die verlangen zwanzig Prozent, aber der Großteil liegt bei fünfzehn Prozent.
Niektóre pobierają nawet dwadzieścia procent. Tokenizacja może pomóc artystom dotrzeć ze swoją sztuką do szerokiego grona odbiorców. Dzięki tokenizacji inwestowanie w sztukę stanie się łatwiejsze i bezpieczniejsze, a sami artyści mogą zyskać pewne źródło dochodu. Mogą oferować swoje dzieła w ramach inwestycji kapitałowych. Jeśli wartość dzieła wzrośnie, inwestorzy zarobią procent.
Der Kunstmarkt ist nach wie vor noch verhältnismäßig ineffizient.
Rynek sztuki jest nadal bardzo skomplikowany.
Wir brauchen Kenntnisse von den Playern
Aby skutecznie konkurować przy zakupie dzieł sztuki, trzeba znać uczestników rynku i czynniki wpływające na jego dynamikę.
Markt, um die Arbeiten, die wir ähm, im Portfolio haben,
Nasza kolekcja obejmuje dzieła stu najlepszych artystów ściągane z wiodących galerii międzynarodowych.
bei den äh,
Jeśli nie zapewnimy dostępu do dzieł sztuki, staną się one nieosiągalnie drogie.
und entweder gar nicht an die Kunstwerke oder zu sehr überteuerten Preisen, weil die Kunstwerke dann eben schon mehrere Handelsschritte durchlaufen haben und jeder Handelsschritt geht, man, geht mit einer Verteuerung einher.
Ułamkowa własność dzieł sztuki jest możliwa dzięki Art Security Token, w skrócie A S T. Te cyfrowe aktywa reprezentują fragment dzieła sztuki.
Dieser Markt war bisher allerdings nur sehr, sehr wohlhabenden Menschen zugänglich.
Wcześniej, z powodu bardzo wysokich cen, nierzadko sięgających miliony, rynek sztuki dostępny był wyłącznie dla ludzi bogatych.
Sehr hohen Beträgen diese Kunst leisten.
My to zmieniamy.
Und wir ändern das.
Nasza starannie dobrana sieć ekspertów wyszukuje warte uwagi prace w imieniu klientów.
Kunstexperten, mit denen wir ähm, attraktive Werke erstmal identifizieren.
Cały proces polega na skomplikowanej analizie danych.
Datenanalyseprozess. Und wenn wir haben, dann nationalisieren wir
Wszystkie istotne informacje przechowujemy cyfrowo. Każdemu dziełu sztuki przypisany jest token bezpieczeństwa.
pro Kunstwerk
Jeden token odpowiada wartości jednego euro.
Security Token. Ein Euro Emissionswert des Kunstwerkes entspricht dabei einem Token.
Ów token to w istocie cyfrowy papier wartościowy podlegający regulacjom nowej ustawy o elektronicznych papierach wartościowych.
Ein voll reguliert nach äh, E W P G, nach dem neuen elektronischen Wertpapiergesetz. Ja, das enthält auch eine I S I N und das ermöglicht
Jest traktowany na równi z konwencjonalnymi papierami wartościowymi, dzięki czemu może być stopniowo włączany do infrastruktury branży finansowej.
Wertpapier letztlich in die, äh, auch eine Infrastruktur der Finanzindustrie zu integrieren.
Z pomocą firmy nawet dzieła sztuki zwykle poza zasięgiem przeciętnego inwestora mogą stać się częścią jego portfela inwestycyjnego.
Man kann bereits ab tausend Euro mittelbar in diese Kunstwerke investieren
Tokeny można zakupić już od tysiąca euro.
und so an der Wertentwicklung partizipieren.
Dzięki temu każdy entuzjasta sztuki, nawet ze skromnym budżetem, może pośrednio uczestniczyć we wspaniałych projektach artystycznych.
Und dadurch so kleineren Kunst eben teilhaben kann.
Dziś nawet klasyczne dzieła sztuki są dostępne na blockchainie. Przykładem jest niedawno przeprowadzona tokenizacja słynnego arcydzieła Pabla Picassa Filetu Beret. Za projekt odpowiadał kryptobank Sygnum z siedzibą w Szwajcarii. Obraz podzielono na cztery tysiące tokenów, każdy o wartości tysiąca franków szwajcarskich. Tokeny stały się papierami wartościowymi zapisanymi na blockchainie, a ich właściciele mają pełne prawa do obrazu Picassa z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku.
Als Anlegerin oder Anleger hat man letztlich
Inwestor nie nabywa kawałka dzieła sztuki, ale raczej prawo do udziału w zyskach, które to dzieło sztuki wypracuje.
ähm, wir haben uns bewusst gegen
Świadomie rezygnujemy z własności ułamkowej i zamiast tego wybieramy papier wartościowy, bo działa jak zwykła inwestycja i dobrze wpisuje się w system finansowy.
ähm, ja, ein und auch im Finanzsystem entsprechend integriert werden kann. Bei Arbeiten, die auf dem
Artyści zwykle nie partycypują w zyskach przy sprzedaży ich prac na rynku wtórnym.
da ähm, der Künstler oder die Künstlerin in der Regel nicht mehr dran.
Chcemy to zmienić.
Perspektivisch
Tokenizacja i smart kontrakty mogą pomóc artystom zachować udział w ewentualnym wzroście wartości ich prac.
eben auch hinein
Na razie pomysł ten wymaga jeszcze zgłębienia.
über einen gewissen Prozentsatz an der Wertentwicklung des Kunstwerkes auch dauerhaft beteiligt bleibt. Ähm, aber das ist noch Zukunftsmusik.
Wenn ich mir anschaue, was meine Kinder sammeln, Fortnite-Skins oder digitale Waffen für Spiele, dann sehe ich eine vielversprechende Zukunft voraus.
To technologia przyszłości. Moje dzieci kolekcjonują na przykład skiny albo broń w grze Fortnite.
Das Sammeln von digitaler Kunst ähnelt dieser Art des Sammelns.
Taką kolekcję można porównać do kolekcji krypto dzieł sztuki.
Picasso oder Ölgemälde werden die Leute nicht mehr an die Wand hängen, auch meine Kinder nicht.
Moje dzieci nie będą wieszać obrazu Picassa na ścianie. Będą kolekcjonować sztukę innego rodzaju, na przykład taką, którą widzicie za mną.
Sie werden andere Kunstwerke sammeln.
Galerie sztuki, muzea czy magazyny dzieł sztuki mogą w niedalekiej przyszłości na tokenizacji skorzystać. Instytucje te wydają ogromne sumy na ochronę swoich zasobów przed kradzieżą czy aktami wandalizmu. Muzeom często brakuje funduszy na powiększanie kolekcji, ale tokenizacja może to zmienić. Inwestycje w całe kolekcje bądź jej części mogą zapewnić instytucjom potrzebne środki, a inwestorom dać szansę na zarobek.
Akcja jest papierem wartościowym emitowanym przez spółkę. Akcja może uprawniać jej posiadacza do części zysków, dywidendy albo dawać prawo głosu. Spółki emitują akcje, aby pozyskać środki na rozwój działalności. Mimo postępującej cyfryzacji obrót akcjami jest jednak mało wydajny. Kupując akcje, musimy kupić cały udział, a akcje dużych firm potrafią kosztować nawet tysiąc dolarów. Zawęża to grono osób, których na taką inwestycję stać. Dodatkowo wysoki koszt zakupu akcji paru dużych firm ogranicza dywersyfikację naszego portfela.
Mein Name ist Philipp Piper.
Nazywam się Philip Piper, jestem założycielem Swarm.
Ich bin einer der Mitbegründer von Swarm. Wir sind eine Plattform, die sowohl Erstausgabe als auch Sekundärhandel von Token anbietet.
Swarm to platforma tokenizacyjna. Zajmujemy się emisją pierwotną i obrotem wtórnym.
In den letzten zwei Jahren rückten massive Kryptoassets in den Fokus der Öffentlichkeit, also im Grunde Bitcoin und andere native Vermögenswerte, die auf eine Blockchain, wie zum Beispiel die auf Ethereum basieren.
W ciągu ostatnich dwóch lat wiele uwagi poświęcono aktywom kryptograficznym, takim jak Bitcoin czy Ethereum. Aktywa te są ze sobą silnie powiązane. Jeśli rynek rośnie, ceny wszystkiego rosną.
Es hat sich jedoch gezeigt, dass zwischen all diesen Vermögenswerten eine starke Korrelation besteht.
Jeśli rynek spada, ceny wszystkiego spadają. To rodzi potrzebę posiadania tak zwanych aktywów w świecie rzeczywistym odtworzonych na blockchainie.
Wenn der Markt wächst, dann steigen auch die Preise der Assets. Schrumpft der Markt jedoch, fallen die Preise oder brechen ein. Es ist daher notwendig, dass reale Vermögenswerte in der Kette repliziert werden, welche ihren Wert direkt aus dem zugrunde liegenden Vermögenswert ableiten, der mit diesem digitalen Vermögenswert verbunden ist.
Aktywów, które czerpią wartość z aktywów bazowych. Dobrym tego przykładem jest na przykład stablecoin.
Ein gutes Beispiel hierfür ist ein sogenannter Stablecoin.
Dzięki tokenizacji możliwy jest zakup ułamkowych udziałów w dużych spółkach. Zamiast kupować cały udział, możemy kupić jego cząstkę i liczyć na proporcjonalny zysk. Takie cyfrowe papiery wartościowe określa się jako stokenizowane derywaty. Są one zabezpieczone na blockchainie. Akcjonariusze otrzymują tradycyjny udział, ale mogą też liczyć na korzyści związane z posiadaniem kryptowalut. Cena akcji stokenizowanej odpowiada cenie akcji spółki matki. Jeśli cena akcji matki podwoi się, cena akcji stokenizowanej także się podwoi. Analiza cen akcji stokenizowanych jest podobna do analizy zwyczajnych akcji.
Ein Stablecoin kann im Grunde ein Token sein, der einen Dollar repräsentiert.
Stablecoiny to tokeny powiązane ze stabilnym aktywem, takim jak na przykład dolar.
Er entspricht also einem Dollar. Dadurch haben wir die Möglichkeit, alles, was eine Art Wert besitzt, in die Blockchain und deren Trading-Umgebung zu bringen und sind in der Lage, diese Vermögenswerte zu fraktionieren beziehungsweise zu digitalisieren.
Jeden stablecoin jest równy jednemu dolarowi. Wszystkie aktywa mające jakąś wartość i postać fizyczną możemy przenieść na blockchain, a następnie dzielić je na mniejsze części.
Es gibt ein sehr großes Spektrum von verschiedenen Vermögenswerten, die man so als Vermögenswert in die Blockchain bringen kann. Wenn Sie eine Apple-Aktie besitzen, die durch einen Token repräsentiert wird, warum sollen Sie dann nicht auch eine Cent-Aktie erwerben können, wenn Sie das möchten?
Weźmy na przykład akcje firmy Apple. Możemy kupić ułamek akcji za jednego centa. Nie jest to możliwe na rynku tradycyjnym.
Das funktioniert nicht auf den traditionellen Finanzmärkten.
Tokenizacja obniża próg wejścia na nowe rynki finansowe. Większość światowych firm to firmy prywatne.
Es gibt ähnliche Produkte, die einige dieser Funktionen imitieren, aber sie bieten nicht das gleiche Maß an Flexibilität.
Tradycyjne produkty pochodne mogą oferować podobne korzyści, ale nie zapewnią takiej elastyczności.
Zweitens erhält man die Möglichkeit einer sofortigen Abwicklung. An einer dezentralen Börse oder einem Handelsplatz können wir uns auf einen Preis einigen und das Geschäft sofort über die Blockchain abwickeln.
Co więcej, transakcje na blockchainie na zdecentralizowanych kryptogiełdach rozliczane są natychmiastowo.
Die Übertragung meines Eigentums auf den bisherigen Finanzmärkten kann bis zu zwei, drei Tage dauern.
Na giełdzie tradycyjnej trwa to zazwyczaj dwa trzy dni.
Aus politischer Sicht besitzt die U S A auch gerade wegen des Dollars eine Sonderstellung.
Jeśli chodzi o regulacje prawne, dzięki mocnej światowej pozycji dolara, Stany Zjednoczone są w uprzywilejowanej sytuacji.
Man hat einmal gesagt, der Dollar sei zwar die Währung der Vereinigten Staaten, aber das Problem aller anderen. Das sehe ich nicht so, denn ich denke, dass der Dollar auch für die Vereinigten Staaten ein Problem darstellt.
Mówi się, że dolar to waluta Stanów Zjednoczonych i problem wszystkich innych.
In anderen Ländern gibt es bereits Gerichtsbarkeiten, die im Grunde Vorschriften für den digitalen U S-Dollar schaffen.
Niestety regulacje dotyczące stablecoinów powstają w innych częściach świata, a nie w U S A. Uregulowanie stablecoinów pomogłoby utrzymać Stanom pozycję lidera w świecie finansów.
Nichts davon kommt bisher aus den U S A. Die Regulierung von Stablecoins gehört zu den Low-Hanging Fruits.
Dolar wciąż stanowi około sześćdziesiąt procent światowych rezerw walutowych.
Es wäre somit das einfachste Mittel, um die Position des Dollars wieder zu stärken. Und das ist nicht die Position, die Europa im gleichen Maße vertritt.
Miejmy to na uwadze, że w amerykański system polityczny wbudowany jest konflikt.
Ich meine, der U S-Dollar macht immer noch etwa sechzig Prozent der weltweiten Geldreserven aus.
To może utrudniać powstanie takich regulacji.
Das politische System der Vereinigten Staaten ist von seiner Konzeption her eher kämpferisch für Wettbewerb konzipiert. Und man sollte das immer bedenken, wenn man die U S A betrachtet.
Akcje tokenizowane łączą tradycyjne giełdy takie jak Xetra czy Frankfurcka Giełda Papierów Wartościowych z giełdami kryptowalut takimi jak Binance. Transakcje tokenowe przetwarzane są w ciągu kilku minut. Zależy to od sieci i giełdy kryptowalut.
Die Möglichkeit, rund um die Uhr handeln zu können, ohne dass die Märkte stillstehen, stellt einen klaren Vorteil dar.
Możliwość handlu dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu to duża zaleta i przekłada się na prawdziwe pieniądze.
Das bringt den Menschen reales Geld. Wenn man dies mit Steuerungsprozessen verknüpfen kann, ist das ebenfalls ein Vorteil, weil man eine viel direktere Interaktion hat
Jeśli nowa technologia obejmie procesy zarządzania, zyskamy system nadzoru transakcji w czasie rzeczywistym.
und die Transaktionsprozesse uneingeschränkt verfolgen kann.
Dzięki takiemu systemowi zyskamy pewność, co dany token reprezentuje i jaką ma wartość w danej chwili.
Aber noch wichtiger ist das entstehende Vertrauen auf die Daten, die mit dem Token verbunden sind.
Nie będziemy musieli polegać na raportach kwartalnych, które mogą być nieaktualne.
Diese zeichnen ein Bild vom tatsächlichen Wert und berichten mit Live-Daten. Dadurch ist man plötzlich nicht mehr auf einen Quartalsbericht angewiesen, sondern man hat einen Überblick in Echtzeit.
Smart kontrakty odpowiadają za realizację zleceń kupna i sprzedaży tokenów na blockchainie. Tym samym eliminują potrzebę korzystania z usług brokera lub banku.
Ich würde sagen, dies sind im Großen und Ganzen einige der Aspekte, in denen die Tokenisierung die Finanzindustrie verändern wird, unabhängig davon, ob man glaubt, dass es eine vollständige Abschaffung der Zwischenhändler geben wird oder nicht.
Tokenizacja ma potencjał zrewolucjonizować branżę finansową, eliminując z niej potrzebę korzystania z usług pośredników. Chociaż jest mało prawdopodobne, że pośrednicy całkowicie znikną, to ich rola będzie w przyszłości znacznie mniejsza.
Es wird sicherlich die Rolle der Finanzvermittler einschränken oder deren Anzahl bei bestimmten Finanztransaktionen reduzieren. In der Welt der Tokenisierung hat letztlich alles einen Bezug zu einem realen Wert oder Gegenstand.
W świecie tokenizacji wszystko ma swoje odzwierciedlenie w świecie rzeczywistym.
Es wird ein Vertrauensverhältnis geschaffen.
Kluczowe jest także zaufanie.
Das bedeutet, selbst wenn ein Token verloren geht, was immer darauf ankommt, wie Sie Ihr Investment gestalten, man immer sicherstellen kann, dass entweder der aktuelle Besitzer anerkannt wird oder dass der Token an den ursprünglichen Besitzer zurückgeht.
Jeśli token zostanie zgubiony, jego odzyskanie zależy od konfiguracji. Albo pierwotny właściciel go odzyska, albo token zostanie usunięty z obiegu i zastąpiony nowym, który zostanie dystrybuowany do właściciela.
Also einfach eine sehr effiziente Technologie.
Tokenizacja to technologia wydajności. Handel akcjami wymaga zaangażowania wielu osób i z powodu biurokracji jest czasochłonny.
Beieinander bringen. Da haben wir einmal die traditionelle
Musimy wdrożyć nową technologię do tradycyjnego systemu.
Handeln, weil sich das einfach über die letzten,
Są tacy, którzy opierają się zmianie, bo tradycyjny system przez wiele lat był stabilny i im służył.
logischerweise, ja.
Zwolennicy zdecentralizowanych finansów z kolei opowiadają się za samostanowieniem w każdym aspekcie.
Und die meisten
Najlepsze rozwiązanie leży najpewniej gdzieś pomiędzy tymi dwiema skrajnościami. Duże spółki pozostają poza zasięgiem drobnych inwestorów. Instytucje finansowe inwestują w spółki blue chip przy pomocy kosztownych pożyczek lub funduszy inwestycyjnych, co ogranicza płynność rynkową.
Ja, ich denke, es wird sich eher auf den B zwei B-Bereich auswirken, weil wir als Endnutzer in erster Linie an Benutzerfreundlichkeit und natürlich an Sicherheit interessiert sind.
Tokenizacja wpłynie na sektor B dwa B. Użytkownicy końcowi są przede wszystkim zainteresowani użytecznością i niezawodnością aplikacji.
Wir sind weniger daran interessiert, ob eine Bank oder Fintech-App nun Technologie A oder B verwendet.
Nieważne, czy aplikacja wykorzystuje technologię A czy B, ma ona po prostu skutecznie działać.
Vor allem, wenn wir über Massenanwendungen sprechen, dann sollten Unternehmen keine Rolle spielen. Es muss einfach eine gut funktionierende App sein.
Inwestorzy dokonują zazwyczaj inwestycji długoterminowych. Jeśli kierownictwo spółki zmieni kierunek, inwestorzy mogą mieć trudność z wyjściem z inwestycji. Mogą wtedy próbować wpłynąć na kierownictwo.
Wenn man jetzt denkt, dass es sich um ein komplett offenes Netzwerk handelt, zu dem jeder Zugang hat, dann ist das nicht ganz richtig.
To nie jest otwarty system, do którego wnętrza każdy ma nieograniczony dostęp.
Der Aufbau des Systems hängt sehr stark vom Vermögenswert, der gehandelt wird, ab.
System konfigurujemy w oparciu o aktywa, jakie ma reprezentować i wpisujemy w niego ograniczenia.
Je nach Vermögenswert gibt es Beschränkungen, die man natürlich im System berücksichtigen muss, damit nur eine bestimmte Art von Kunden die Token kaufen kann.
Na przykład określamy typ klienta, który może dany token kupić, albo programujemy token w jakiś konkretny sposób.
Oder man setzt konkrete Standards im Nutzerverhalten, damit der Handel mit Token ausgeführt werden kann. Es handelt sich also um sehr technologiebedingte Einschränkungen, aber es schafft auch ein viel höheres Maß an Vertrauen in den Regulierungsprozess, da es sich um einen Code handelt, der exakt das umsetzt, was angefragt wurde.
Te programowalne ograniczenia dają także pewność, że spełnione są wszelkie wymogi regulacyjne. Ograniczenia zapisane w postaci kodu trudniej jest ominąć.
Und dieser kann nicht wirklich umgangen werden.
Wir gehen davon aus, dass die Tokenisierung und die Blockchain-Technologie eine große Rolle spielen werden, um Prozesse effizienter und schlanker zu gestalten.
Tokenizacja i technologia blockchain mogą pomóc w zaprojektowaniu bardziej wydajnych i sprawniejszych procesów.
Das ist der erste Schritt.
Mogą być także wykorzystane do innowacyjnego finansowania projektów albo tokenizacji różnego rodzaju aktywów.
Hinzu kommt die Tokenisierung und auch die Blockchain-Technologie dafür zu nutzen, um verschiedene Vermögenswerte auf verschiedene Weise zu finanzieren und zu tokenisieren.
Zależnie od podjętych działań legislacyjnych i strategii działania, na rynku mogą pojawić się w pełni zautomatyzowane blockchainowe banki.
Dieser Wachstumsaspekt hängt sowohl stark von der kommenden Regulierung als auch von den strategischen Entscheidungen einiger Neo-Blockchain-Banken beziehungsweise Playern auf dem Markt ab.
W przyszłości z pewnością usłyszymy o nowych zastosowaniach tokenizacji i technologii blockchain.
Wir können davon ausgehen, dass wir